Cześć, tu Patriotpl, witajcie w kolejnym odcinku z gry WoT. O matko, gdzie myszka? Dobra, pomyślałem sobie, że bardzo rzadko ostatnio nagrywam jakiekolwiek materiały, więc warto by do tego wrócić. Pojedziemy sobie dzisiaj tak o, dla żartu moim największym czołgiem. Przy okazji mówię wam, że testuję nowy program do nagrywania. I może to by wyjść różnie. Tak, o matko. To wyjdzie bardzo <laughs> ciężko. No nic tam. Tak sobie pomyślałem, że kurczę, od wakacji do dzisiaj zamieściłem 4 filmy, że może jednak <laughs> warto by coś zacząć zamieszczać. I takie... Dzisiaj akurat mam wenę do pogadania troszeczkę weselej niż zwykle na tych filmach. I może jednak warto będzie wam pokazać, jak lamię i jak bardzo mój sprzęt się w tej chwili nie chce ogarnąć, wyświetlać więcej niż 2 FPS-a. Dobra, będę grał jak na starym kompie najwyżej. <laughs> Nie, nie będę grał jak na starym kompie, cicho, jest 5 razy więcej FPS-a niż było. <laughs> Dobra, lecimy. Jak widzicie, mam dalej troszeczkę zabugowanego XVM-a. <laughs> Nie chce mi się tego poprawiać, no jeny. <laughs> Głupota. W ogóle mi to nie jest potrzebne, mogę sobie w każdej chwili sprawdzić tak, kto jest kto, a po co mi to zresztą. Dobra. Polecimy sobie tak jak zawsze, czyli nubsko, <laughs> innymi słowy. Już mamy M103, teoretycznie mógłbym sobie w nią strzelać, ale mi się nie chce. Bo jakbym zaczął w nią strzelać, to zaraz by coś podświetliło i by było do dupy. No. O, i już mamy kolejnych przeciwników, w których możemy strzelać, a których nie przebijemy, także jest, słuchajcie, zarąbiście. <laughs> Ta. Dobra, cicho. To mnie raczej nie złapie przestrzał, prawda? Prawda. Widzicie, już stąd widzę, że nie złapie przestrzału. Też 4. Trochę głupio tutaj się ustawiło. Tylko że jeszcze bardziej głupio się ustawił ten Lorraine. Dobra. Dobra, o, no, o. Jakoś normalnie zaczęło mi wszystko płynnie chodzić. Znaczy no wszystko. Tam 10 FPS-a. W porównaniu z tym, co było przed chwilą, to jest płynnie. Kurde. Nie trafię go tak we włas. Jest za daleko. Teoretycznie mógłbym próbować, ale pewnie się rykoszetnę. Tak, ja będę sobie tutaj tak podżerał śniadanko. O. Dla mnie 12 rano to jest, znaczy 12 to jest jeszcze wczesny ranek.
Ludzie, wy naprawdę myślicie, że przebije się Isa w twarz takimi czołgami? No, brawo dla was. Nie będę jechał na front, gdyż ponieważ wtedy to te FPS-y będą mi bardzo przeszkadzać. Ale jednak pojadę. Czego będę tak stał? Dobra, lecimy. Nie, to wcale nie miało nic wspólnego ze Star Warsami. Po co? Dlaczego miałbym mieć? No nie tak będę jeździł. Nic ciekawego. Ała, żarówka. No, dobra. I E75 powoli paruje. Teraz jeszcze też 3-4. Dobra. O, no brawo. Nie, żeś Wisa 7 strzelił. <clears throat> Chodź tutaj. Dobra, już nie musisz. Teraz ty. Tu już będzie gorsza przyprawa. Bo jeszcze gdzieś tam nas flankuje te T34, a jakoś nie podoba mi się taka sytuacja, że flankuje nas T34. Ten IS-8 też tak stoi, że troszeczkę się obawiam o mój boczny pancerz. Jasne. Jasne. Tak to ja mogę w niego strzelać i strzelać i strzelać. O! Tego pewnie też. No a jakże. Wiem, jestem nubem, nie musicie tego pisać. <laughs> Ja już się z tym oswoiłem.
Dobra. No to wymiana. <laughs> Nic za nic. O, tam już T34 paruje, bo się nadziało na Lorraina. Okejka. Nic się mnie przestraszył na szczęście. Zaraz się wkurzę i załaduję goldem. Już nawet gadać nie mam, może szybciej, kurna, wyjeżdżaj tym syfem. Rykoszet. Myślałem, że to włas, ale chyba jednak nie. <laughs> Koniec żartów. Lecimy tak. O, brawo. Dobra. Podkalibrowa jest. Trafienia brak. Także jest, słuchajcie, świetnie. Dobra. Nam się nasze T34 nadziało na obiekt, ale obiekt zginął na szczęście. Także jest wszystko pięknie, już tą bitwę wygraliśmy. No naprawdę. Dobra. Teraz niech on się z tym postrzela. Wiem, lubię. <laughs> Dobra. Dobra. Teraz już powinienem z nim wygrać. Szczególnie, że mam trochę wsparcia. Ała. Okejka. No i się udało. Jak widzicie, jest bardzo dobrze. Został nam jeden czołg do zniszczenia, ale ja nie mam silnika. <laughs> Nie no dobra, mam ten kawałek. No. Mam 1800 damage'a. <laughs> Kijowo mało. Ale to szczegół. No. Dobra. Będę się zaraz trochę ponabijał, ale to szczegół.
Czy mi się zdaje, czy my nie mieliśmy żadnych dziesiątek? A oni mieli tego Isa. A nie, mieliśmy też swojego Isa, który gówno zrobił. <laughs> Także świetna pomoc. <laughs> Dobra. A ja już dziękuję wam wszystkim za uwagę. Życzę wam miłego dnia.